Mariusz Łowicki, ścigacz kropka p l. Dzień dobry, witamy na Track Dayu C R Moto na czeskim torze Most, na którym goszczą wyścigi World Superbike. Jesteśmy tutaj z bardzo prostego i fajnego powodu. W poprzednim odcinku, mówiąc o naszym długodystansowym Street Triple siedem sześć pięć, zapowiedzieliśmy Wam, że zabierzemy go w zupełnie inne środowisko. I to jest właśnie to środowisko, środowisko sportowe, na którym będziemy chcieli zobaczyć, jak sportowe geny motocykla przeznaczonego do codziennej jazdy spisują się w konfrontacji z tym miejscem, z innymi uczestnikami, ale także z naszymi ograniczeniami. Jeśli mówimy o przygotowaniu motocykla stricte drogowego do jeżdżenia po torze, to co właściwie powinniśmy byli zrobić? My robiliśmy zupełnie niewiele. Usunęliśmy lusterka, które odkręca się jedną śrubką. Pozwoliliśmy sobie dokleić tutaj takie pady gumowe na zbiornik paliwa, żeby móc się lepiej trzymać tego motocykla na hamowaniach. Dodaliśmy kostkę, co jest wymogiem organizatora. I to są wszystkie przeróbki, których dokonaliśmy w tym motocyklu. Seryjne jest zawieszenie, seryjne są opony, seryjna jest cała konfiguracja motocykla. I chcieliśmy tak skonfigurowanym seryjnym motocyklem pojeździć, bo chcieliśmy zobaczyć, na ile realne jest zabranie tego motocykla z ulicy, wrzucenie go na tor i pojeżdżenie sobie tutaj bardzo fajnie, bardzo dynamicznie, a następnie wrócenie w nieskomplikowany, niekosztogenny sposób do jeżdżenia tym motocyklem na co dzień. Zacznijmy od jednej kwestii, która wydaje mi się, że w stopniu niedostatecznym przebija się w dyskusji na temat przygotowania motocykli do jazdy po torze. Tą kwestią jest ergonomia i komfort. Jeżeli spojrzymy na motocykle, które są stricte przystosowane do jazdy po torze, to te motocykle nie są zbyt komfortowe. Mówię tutaj o tych siedzeniach, które są sportowe, mówię o ustawieniu zawieszeń, mówię o podwoziach i o napędach, które są zestrojone pod to, żeby ten motocykl sprawnie jeździł po torze. A to wcale nie oznacza, że nim się dobrze jeździ, kiedy jeździ spokojnie. I teraz dochodzimy do takich sprzętów jak Street, który jest motocyklem łączącym dwa światy. I tutaj dla mnie to nie jest duże zaskoczenie, bo miałem okazję tym motocyklem jeździć w szkółkach California Superbike School i spędziłem na nim wiele sesji, w związku z tym wiem, że on jest na torze wygodny i to ma niebagatelne znaczenie, jeżeli jesteś w ciągu dnia piętnaście razy na torze, na sesję wyjeżdżasz. To jest naprawdę krytyczne, żebyś po prostu na tym motocyklu nie drętwiał, nie drętwiała. Ale nawet teraz, jak jesteśmy tutaj w moście, to praktyka pokazuje, że wygodny motocykl zawsze będzie lepszy od tego niewygodnego. Ja nie mówię tutaj wyłącznie o tym, że on miękko oddaje moc, że wygodnie się na nim siedzi. Ja mówię tutaj o tym, że Te wszystkie elementy związane ze sterowaniem tym motocyklem, jak również pozycja kierowcy i to, w jaki sposób jesteście do tego motocykla przymocowani, to wszystko jest tak przemyślane, żeby minimalizować wasz wysiłek. Do tego dochodzą jeszcze kwestie samego przygotowania motocykla pod kątem bezpieczeństwa. Mówię tutaj o systemach kontroli trakcji, mówię tutaj o trybie sportowym, torowym, gdzie możecie włączyć sobie lap timer i mierzyć sobie czasy przejazdu. Mówię tutaj o tym, że te hamulce, które ogólnie rzecz biorąc na ulicy przede wszystkim robią na ludziach wrażenie, mam na myśli te zaciski stylema, mam na myśli tutaj cały ten system dostarczony przez Brembo, one w torze, w momencie gdy hamujecie z takiej bardzo długiej, prostej startowej na torze most, one po prostu robią swoją robotę, nie męczą się, nie puchną, nie musicie tej dźwigni cały czas regulować, a jednocześnie macie na tyle fajną, mobilną pozycję na motocyklu, żeby można było ciałem na tym motocyklu efektywnie pracować. No i kwestią, która wydaje mi się też jest dosyć istotna, jeżeli mówimy o jeżdżeniu motocyklem drogowym po ulicy, jest chociażby też fakt, że jeżeli macie motocykl przygotowany do jazdy tylko i wyłącznie po torze, no to macie go w laminatach, macie go tak zrobionego, że on nie ma świateł, nie ma kierunków, nie ma lusterek i koniec końców nie jesteście w stanie albo nie chce się Wam przekonwertowywać tego motocykla do zadań ulicznych, tylko po prostu zostawiacie go sobie w konfiguracji torowej. Tutaj, tak jak powiedziałem, można zdjąć lusterka, zrobić proste zmiany i tym sprzętem da się wyjechać na tor, a następnie po dziesięciu do piętnastu minutach w garażu można spokojnie jeździć nim po ulicy. Są oczywiście plusy dodatnie i plusy ujemne, jak mawiał klasyk takiego rozwiązania. Tym plusem dodatnim jest to, że zmniejsza to nakład pracy koniecznej do tego, żeby przeskoczyć z jednego świata, tego drogowego, na ten świat torowy i z powrotem. Ale oczywiście jakakolwiek wywrotka czy afera związana z, z, z takim motocyklem, który jest w szosowym ustawieniu, będzie oczywiście kosztowało odpowiednio więcej. Dla kogo który wariant jest bardziej kuszący, no to tutaj już musicie sobie odpowiedzieć na to pytanie sami. Golasy przez wiele lat były egzotyką na torach, ale jak my przejdziemy się tutaj po podoku toru w Moście, to widać, że stanowią one, tak szybko licząc, około dwadzieścia procent składu na torze i ten street też jest tego bardzo dobrą ilustracją. Te motocykle w ostatnim czasie, bo jest tutaj wiele różnych marek i wiele różnych modeli tych golasów, którymi jeżdżą ludzie po torze. Te motocykle mają znakomite zawieszenia, mają świetne hamulce, mają fenomenalne jednostki napędowe z elektroniką, która wspiera kierowcę w różnych sytuacjach, więc to w ogóle nie dziwi, że takie motocykle są coraz bardziej widoczne na torach wyścigowych i łączą w praktyczny sposób te dwa różne światy, o których mówiliśmy. Oczywiście to nie są same zalety. Ta Możliwość popsucia drogiego, ładnego motocykla to jest na pewno jedna z głównych wad poruszania się takim motocyklem po torze, ale macie też oczywiście taką przyziemną kwestię związaną z tym, że to nie ma owiewek, to nie chroni Was przed pędem powietrza. Ta szeroka kierownica, która co prawda ułatwia sterowanie podczas jazdy po torze, będzie też sprawiała, że trochę robicie za hamulec aerodynamiczny na szybszych odcinkach i na pewno takim golasem nie da się pojechać tak szybko jak dobrze przygotowaną torówką. Tutaj też trzeba mieć tego pełną świadomość i pewnie ta konfiguracja motocykla będzie jakimś tam szklanym sufitem dla Waszych czasów na torze, co nie zmienia faktu, że jazda tym sprzętem po torze to jest absolutna petarda i niesamowita przyjemność, radość z jazdy na dwóch kółkach. Możecie zapytać, co się stało, że nagle teraz zwracamy uwagę na golasy i wyjeżdżamy nimi na tor. Dlaczego wcześniej nie były popularne? Powód wydaje mi się prosty i on wynika z tego, że golasy zawsze były traktowane jako uproszczona wersja motocykli, które nawet jeśli czerpią z rozwiązań sportowych, to to wszystko miało być tańsze. Jak spojrzycie na wiele golasów, które pojawiło się na rynku w ostatnim czasie, to tamte zawieszenia były de facto drogowe, hamulce były zawsze w niższej specyfikacji niż w przypadku motocykli stricte wyczynowych. To samo dotyczyło całego sprzętu, nie było wtedy też żadnej elektroniki. Dzisiaj sprawy wyglądają zgoła inaczej. Specyfikacja hamulców, podwozia czy elektroniki, która steruje jednostką napędową, wygląda tak jak w topowych motocyklach sportowych. Tutaj naprawdę nie ma żadnych kompleksów, jeżeli chodzi o te motocykle, w związku z tym można sobie tymi motocyklami na torze spokojnie pojeździć i nie będzie tutaj żadnych problemów. A, a co z używanymi golasami, które chcielibyście traktować w taki amfibijny, dwuśrodowiskowy sposób? Będzie z tym trochę problemów, ponieważ jeżeli macie motocykle, które mają, jeżeli weźmiemy pod uwagę motocykle takie dziesięcioletnie, to one z tymi swoimi zawieszeniami, które mają, albo wymagają te zawieszenia remontu, albo w ogóle wymagają pełnego upgrade'u, tak żeby one poradziły sobie w środowisku takim typowo torowym. Pytanie, jak będą działały hamulce, pytanie, jak będzie działała jednostka napędowa, pytanie, ile będziecie mieli wsparcia od tego motocykla. I kiedy tak sobie myślimy o tuningowaniu hamulców, o tuningowaniu podwozia, to gdy podliczymy sobie wszystkie koszty, które trzeba włożyć w używany motocykl, to wychodzi na to, że po prostu lepiej kupić nowy, gotowy i po prostu mieć to wszystko w jednym pakiecie, który na pewno będzie dobrze działał. Jeśli macie golasa, którym jeździcie po torze, pochwalcie się, dajcie znać w komentarzach, napiszcie, z czym mieliście największe wyzwania, co daje Wam największą frajdę w, jazd- w jeździe takim motocyklem. Chętnie te komentarze zobaczymy, a jeśli macie pytania, to oczywiście w tych komentarzach również pytajcie, na wszystkie te pytania postaram się odpowiedzieć.